Barwnego i wyjątkowo bogatego życiorysu bielszczaninowi Józefowi Drożdżowi można jedynie pozazdrościć, ale na interesujące życie trzeba zapracować aktywnością, odwagą i ciekawością świata. Bohaterowi tego filmu żadna z tych cech nigdy nie była obca, a jego losy to jednocześnie kawał bielskiej historii. Józef Drożdż urodził się w styczniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, gdy grzmiały jeszcze działa na frontach pierwszej wojny światowej. Z uśmiechem mówi więc o sobie, że jest starszy niż odrodzona Polska. Pochodzi z Kamienicy. Dziś to urokliwa dzielnica Bielska-Białej, ale w dzieciństwie i młodości Józefa Drożdża była to samodzielna wioska, w której dominowali Niemcy. Jego rodzinny dom, który nie zachował się do naszych czasów, stał przy ulicy Orzeszkowej. Wielką, taką na całe życie miłością Józefa Drożdża stało się harcerstwo. Skautowskiego bakcyla łyknął, odwiedzając starszego brata na obozie w Pewli na Żywiecczyźnie. Wkrótce potem sam ubrał harcerski mundur. Szybko został drużynowym, a jego drużyna znajdowała się w szkolnym gmachu przy ulicy Słowackiego, w którym dziś funkcjonuje zespół szkół elektronicznych, elektrycznych i mechanicznych.
Drużynę miałem w, w szkole wydziałowej, tam była i drużyna niemiecka była tam i polska. Przy szkole wydziałowej, bo wtedy były, na początku były trzy drużyny, trzy potem to Kościuszki w gimnazjum, dalej Pułaskiego to była moja drużyna i w szkole przemysłowej była, przepraszam, księcia Poniatowskiego była w szkole przemysłowej, a u mnie była Pułaskiego. Potem dopiero w trzydziestym roku powstała w Mikuszowicach drużyna, powstała więcej drużyn. Bo to był początek, to znaczy harcerstwo w Bielsku już, w Bielsku było, właściwie w Białej było pierwsze. W Białej było już w czasie wojny, Kaim taki był, założył żeńską drużynę, ona trwała do wojny, trwała, a potem męska powstała w Gimnazjum Asnyka w dwudziestym roku.
Z czasem harcerska zabawa i przygoda zaczęły nabierać poważniejszego kształtu.
Druh Drożdż związany był przede wszystkim z działalnością społeczną, harcerską i z tym, że był komendantem pogotowia harcerzy na terenie Bielska i okolicy. Komendantem został dwudziestego czwartego sierpnia w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Pogotowie działało w ten sposób, że przygotowywało harcerki i harcerzy później do obrony. Organizowało obozy, gdzie uczono młodzież Służby medycznej, służby łączności, przekazywania informacji. To było dosyć dziwne, bo to było w formie zabawowej, w formie podchodów, ale było to potem bardzo przydatne już po wybuchu drugiej wojny światowej. Pogotowie zajmowało się również obsługą uciekinierów. W Bielsku działało głównie w okolicach dworca kolejowego, gdzie organizowane były posiłki dla tych, którzy uciekali. No i przede wszystkim działalność informacyjna.
dwudziestego ósmego już było wiadomo, że ta wojna wybuchnie. To mieliśmy dyżur na kościele parafialnym, na poczcie w Bielsku, na lotnisku w tym i tam już harcerze pełnili służbę, mieliśmy lornetki, obserwacja. trzydziestego pierwszego nagle na komunikat w radiu, niby Radio Polskie, że, że Gliwice zalili powstańcy, a okazało się, że Niemcy tam wzięli więźniów politycznych, oni zaatakowali i potem, że Polacy pierwszy zaczęli. Tak, tak. A o godzinie, mówię, czwarta gdzieś trzydzieści, w ten sposób tych czarnych zaatakowano kopertę i tam było wiadomo już, że wojna jest. Ja udałem się do dyrektora Harlewskiego, do Liceum Pedagogicznego i pobrałem karabiny, bo tam były karabiny P W, tam był zamód. I do szkoły handlowej, także harcerze byli uzbrojeni na mieście. To były wprawdzie stare karabiny, ale tak. A amunicję mi zabrali u dyrektora Daimla w szkole handlowej, bo i było parę Robertów, no to tak inaczej wyglądało ta dzieci harcerze. Tak. I do tego pogotowia ściągnęli tylko ci, co szesnaście lat skończyli. Młodszych nie, nie chcieli brać, no tak to wchodzili tak. I tak samo harcerki zrobiły swój dyżur i tam młode harcerki, to one na dworcu w Bielsku, na dworcu Białej herbatę i ciastko tym potem uciekinierom robiły. drugiego września jeszcze jeszcze my o dwunastej dostałem zawiadomienie od policji, od komendanta policji z Białej i on mi przekazał, powiedział tak, ja proszę, i on mi dał takie zaświadczenia, że my jesteśmy pogotowi i tym myśmy się posługiwali aż pod Lwów. Policja się wycofała, wy, wy, to tak i urzędy też. Wszystko, także ratusz był pusty i myśmy tam siedzieli sobie. Sześć godzin byłem właścicielem ratusza.
Pierwszy harcerz, który zginął na terenie Bielska, zginął właśnie dlatego, że pokazywał drogę cofającym się oddziałom Wojska Polskiego w stronę Krakowa.
Postać druha Piekiełki, którą upamiętnił pan Józef Drożdż jako harcerz, zupełnie nie była nam znana. Młodsze pokolenie już powojenne nie wiedziało, że ktoś taki był, co przeprowadzał Wojsko Polskie we wrześniu w czasie najazdu hitlerowskiego. I wracając z gór, ten młody człowiek, chłopak szesnastoletni, został zastrzelony przez Mieszkańców być może Mikuszowic, być może Bielska-Białej, ale na pewno niemundurowych, czyli ci, którzy sprzyjali Hitlerowi, którzy sprzyjali najeźdźcy.
Trzeba było ściągnąć te posterunki, prawda, z kościoła i tak dalej. Także się ściemniło i myśmy wtedy ruszyli ze śpiewem i tak elegancko wyszli, a, my, a ulice były zatłoczone. Były zatłoczone, jeżeli chodzi, bo to od, od Zaolzia wszystko pędziło i krowy prowadzili i tak dalej, że ciężko się było przebić. Także wojsko też miało trudności.
Bielscy i bialscy harcerze dowodzeni przez Józefa Drożdża, wycofując się na wschód przez Kęty, Kraków, Tarnobrzeg i Zamość, dotarli aż pod Lwów. Po klęsce wrześniowej Józef Drożdż nie opuścił okupowanego kraju, lecz wrócił do Bielska. W pełnym Niemców mieście włączył się do konspiracji i brał udział w kolportażu podziemnej prasy.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w znajd-, w znajdu-, przy znajdującej się za mną ulicy Zamkowej funkcjonował sklep papierniczy prowadzony przez Czesława Kochanowicza. Czesław Kochanowicz był gorącym polskim patriotą. To były powstaniec wielkopolski, w czasie okupacji osoba zaangażowana w działalność podziemia. W prowadzonym przez niego sklepie nie tylko konspiratorzy zaopatrywali się w papier, farbę, inne materiały potrzebne do druku nielegalnej, konspiracyjnej prasy, ale także w sklepie tym był no, punkt kolportażu tej podziemnej bibuły. Niestety Gestapo wpadło na trop polskich konspiratorów. W sklepie Kochanowicza piątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zorganizowano kocioł. W ręce Niemców wpadła wtedy duża grupa członków podziemia, nastąpiły aresztowania. Józef Drożdż, choć też zajmował się kolportażem podziemnej prasy i znał tych, którzy zostali aresztowani, nie obawiał się skutków tej wielkiej wsypy. Nie obawiał się tych skutków z prostego powodu. On zaopatrywał się w prasę gdzie indziej, w Czechowicach, i dlatego sądził, że no nie dotkną go konsekwencje tego, iż ci, którzy brali gazety właśnie tutaj ze sklepu Kochanowicza, zostali aresztowani. No niestety, okazało się inaczej. Wkrótce potem, osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, Gestapo przyszło po Józefa Drożdża, aresztowało go w miejscu jego pracy. Pan Józef Drożdż pracował wówczas w stolarni, która funkcjonowała obok kościoła pod wezwaniem Świętej Trójcy.
W siedzibie bielskiego Gestapo, która znajdowała się w dużej kamienicy przy ulicy Matejki, Józef Drożdż był nie tylko przesłuchiwany, ale i bity, a potem wraz z innymi aresztantami z Bielska pod eskortą bielskich gestapowców wysłano go do obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu. Ani on, ani jego koledzy z konspiracji, ani nawet gestapowcy z Bielska nie mieli wówczas pojęcia, czym tak naprawdę był oświęcimski obóz.
Mieliśmy ciężarowe wozy, było, byliśmy nawet jak śledzie, na, tak? Na stole stali ci esesmani dwaj i dużo podwieźli. No, piękna choinka z daleka wyglądała. Przychodzili bliżej, a pod tą choinką trupy.
I to zrobiło wrażenie nie tylko na nas, ale na esesmanach też. Bo oni, Bielsko niedaleko, prawda, ale oni nie byli przygotowani, że takie rzeczy dzieją się w Oświęcimiu. I później wpakowali nas do tego białego bloku, tam jest, tam nas chyba było wtedy sześćset, tośmy stali jak śledzi jeden koło drugiego. Na drugi dzień szliśmy tu do Baderaum, do kąpieli, tak? No i ja widziałem, kompania karna pracowała. I ja podleciałem do tej kompanii karnej, a to byli tacy, to tam dwa tygodnie najwyżej żyli, bez skarpetek, raz dziennie dostali jedzenie i taki gruby był ten ich kapo. Całe szczęście ze mnie tylko ochlon i puścił, bo normalnie bym się dostał do kompanii karnej, bo kto nawiązał kontakt, to tak. No ale jeszcze byłem w cywilu wtedy, no to mnie nie to tak.
I przyjechał pan z, z, z jakiej miejscowości?
Oboz. Z Bielska.
Z Bielska, czyli tutaj niedaleko.
Niedaleko. A przedtem byłem tu na obozie P W, z gimnazjum byliśmy tutaj.
Proszę.
Liceum, tak.
Bo pan jest z Bielska, ma pan dziewięćdziesiąt dwa lata.
Aha. dziewięćdziesiąt dwa.
No, to, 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 to jest.
Zobacz.
Gwiazda sto dwadzieścia.
I ja, ja, jak godność, bo ja nie pamiętam.
Yy, jak pan ma nazwisko, pan Józef Drożdż.
Droższy, jak drożdże do ciasta.
Aha, Drożdż.
Józef Drożdż.
Drożdż, numer obozowy siedem tysięcy.
siedem tysięcy sześćset dwa.
Tak.
No i też doniósł.
Ulotki i tak złapał.
No nie, doniósł, no ale złapali.
Czy do nią złapali kogoś i u kogoś i on potem powiedział, że miał ode mnie. Musiałem się bronić. No miałem szczęście. Rzadko który miał wyrok, bo to wszystko to do kary śmierci.
A gdzie pan był wyzwolony?
Proszę?
A gdzie wyzwolony pan?
Mauthausen, Austrii.
Mauthausen. W grudniu czterdziestego czwartego roku pana przewieźli, czy kiedy był pan do Mauthausen przewieziony?
Austrii. Gusenbach, proszę? O, w czterdziestym piątym. Bo ja ostatnio byłem w Sosnowcu.
Piątym.
I w Mysłowicach byłem i tak dalej.
Bo jeszcze, jeszcze wcześniej był
Ja wędrowałem.
Aha, pan wędrował.
Bo ja miałem dosyć długo śledztwo.
Dużo zdrowia życzymy.
No, do tych sto dwadzieścia zobaczymy. <laughs> Tu brata mojego rozstrzelali.
Tak, to tam były piwnice i, i były. A tu pana brata rozstrzelali.
I tak, teraz, i ja nie wiedziałem do końca. W chwili oswobodzenia mówię, to ci brata rozstrzelali. Ja mówię, to ty głupoty gadasz, że mi brata rozstrzelali. Przecież list dostałem od niego, bo w domu nie chcieli, żebym się załamał.
Mm.
On sobie, on może szacun to on miał trzydzieści trzy tysiące numer, tam sto sześćdziesiąt dziewięć.
W tym jednym pokoju było pięćdziesiąt osób, staliśmy jeden od drugiego, była komenda Wir legen um, trzeba się było trzy rzędy, tak? I tak się na boku szło spać. W rogu były te koce ułożone, prawda? Ale w tych kocach było pełno wszy. I rano jak się obudził na nogę i policzył sobie, zadał, to trzysta dwadzieścia sześć naliczył. Rano. Jak żeśmy tutaj świeżo byli, bo znów co pewien czas szliśmy tam do kąpieli. To była ciepła kąpiel niby. No i nago się wracało.
Po kilku miesiącach śledztwa Józefa Drożdża skazano na cztery lata ciężkiego więzienia. Przebywał w kilku więzieniach, a pod koniec wojny trafił do obozu koncentracyjnego Mauthausen-Gusen. Oryginalną obozową czapkę ma do dziś jako szczególną pamiątkę. Po wojnie harcerz z Kamienicy wrócił do ukochanego Bielska.
Do Bielska ja wróciłem dopiero w lipcu. To był trzynasty lipiec i co mnie zaskoczyło? Na granicy, co Czesi nas grzecznie przyjmowali. Muszę powiedzieć, jechaliśmy tydzień dwie dnia, bo te pociągi tak nie chodziły. Dostaliśmy na polskiej granicy po toruży polskiej panie Żydówka jedzie, ma czekoladę, nie zabiera. Chcieliśmy go obić. Bo zdenerwowaliśmy się, jak to, to je wraca z obozu i tak. I do Czechowic dowieźli nas Amerykanie. Amerykanie jechali z nami, tak? A w Czechowicach ja szybko dostałem, bo poznali mnie moi znajomi harcerze i ja nie poszedłem na punkt ten zbiorczy tam. I na ten punkt zbiorczy byli grzecznie obsługiwani. Także nam zapowiadali tak, że jak wrócimy do Polski, to nas wszystkich wywiozą na Sybir, tak? Ale się okazało, że nie, tak nie było. To znaczy, był ten punkt przyjęcia yy, Puru na, obok dworca kolejowego, a ja pojechałem do Bielska od razu.
Ponieważ drugą oprócz harcerstwa jego pasją był sport, więc zaczął studia na Warszawskiej Akademii Wychowania Fizycznego i został nauczycielem w Zasadniczej Szkole Zawodowej numer jeden imienia Stanisława Staszica, która mieściła się w szkolnym gmachu przy ulicy Sikorskiego, zajmowanym dziś przez Zespół Szkół Plastycznych. Z myślą o uczniach bielskich szkół, którym brak sportowej bazy mocno doskwierał, wraz z grupką zapaleńców podjął się rzeczy z pozoru beznadziejnej. W sąsiedztwie Parku Słowackiego i Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika, tam gdzie dziś funkcjonuje nowoczesny kompleks sportowy powstały w ramach programu Orlik dwa tysiące dwanaście, a gdzie wówczas były nieużytki i ogromna stromizna, postanowił zbudować lekkoatletyczny stadion i mimo wielu przeciwności losu, społecznym wysiłkiem swoich przyjaciół i bielskiej młodzieży cel osiągnął.
Obok stadionu powstało boisko do koszykówki, które zimą zamieniało się w lodowisko. Dziś w tym właśnie miejscu funkcjonuje sztuczne lodowisko.
Spychacza nie było. Spychacza dostałem tylko na jeden dzień B K S-u. Dlaczego? Bo potrzebowali otworzyć boisko na pierwszego maja i chcieli bieżnię wykończyć. No teraz to, to młodzieży poszło i, i bieżnię przygotowali, za to dostałem spychacz. A ci byli zadowoleni kierowcy, ja im załatwiłem obiady w internacie i oni za to tę całą ziemię wywozili. Jak miejska rada zauważyła, to dostałem pismo, że mam natychmiast wywieźć. Ja mówię, to niech inżynier, tam był inżynier Wróbel, był kierownikiem tego wydziału. Ja mówię, to niech pan weźmie taczkę, ja wezmę łopatę, nałożymy i no powiedzcie, gdzie to wywieźć.
Od końca lat sześćdziesiątych nauczyciele W F u gremialnie zaczęli przychodzić tutaj w okresie wiosennym i jesiennym na zajęcia z lekkiej atletyki. To boisko służyło przede wszystkim takim szkołom jak technikum budowlane, które jeszcze mieściło się przy ulicy Mickiewicza, technikum włókiennicze, szkoła podstawowa numer szesnaście, szkoła podstawowa numer trzy, liceum, pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika, gdzie pracował słynny pan profesor Kurek, pasjonat lekkiej atletyki. To boisko służyło również szkole gastronomicznej z ulicy Wyspiańskiego, młodzieży technikum mechaniczno-elektrycznego. Także zawsze to boisko było pełne młodzieży. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że pan profesor Drożdż, który przez czterdzieści lat był prezesem Międzyszkolnego Klubu Narciarskiego, był również trenerem saneczkarzy. Pan profesor był pierwszym trenerem pana Mieczysława Pawełkiewicza, olimpijczyka z Innsbrucka z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, który zdobył szóste miejsce w zawodach jedynek. Pan Mieczysław Pawełkiewicz to dwukrotny wicemistrz świata, między innymi w dwójkach z panem Fenderem, to dwukrotny mistrz Polski.
Oczywiście Józef Drożdż nie zapomniał też o harcerstwie.
Druh Drożdż był zawsze bardzo aktywny w działalnościach różnych i w sportowej, gdzie to było jego pasją życiową, jest do dnia dzisiejszego, i w harcerstwie. Był kilkakrotnie komendantem hufca harcerzy na terenie Bielska i potem hufca Beskidzkiego po połączeniu Bielska z Białą. I właściwie był jednym z inicjatorów powstania tej Izby Tradycji Harcerstwa.
Zawsze starał się zorganizować coś więcej, między innymi taką tablicę, by oni nie zginęli, nie zginęła pamięć o nich, to postarał się o zdobycie wszystkich danych i życiorysów instruktorów, którzy w czasie okupacji odeszli.
Druh Józef Drożdż, nasz instruktor naszego hufca, powiem szczerze, na, jak na swój wiek, znaczny ten wiek, odwiedza nas dość często w hufcu. Jest raz w tygodniu w hufcu, przychodzi tutaj, wszystkim uściska rękę, porozmawia ze wszystkimi, poklepie komendanta po ramieniu, ale czasami również zwróci uwagę, że coś jest nie tak, że on by widział to tak i tak i dość często sugerujemy się jego słowami i, i bierzemy to, to, co on mówi do nas do, do serca, żeby, żeby ten hufiec działał lepiej, bo jest to jego również jego hufiec, hufiec, w którym przez tyle lat działał, tworzył. Samo to, że pozyskany jest budynek tego hufca w latach powojennych, to jest w dużej mierze jego zasługa również. Samo to, że na wszelakiego rodzaju imprezach harcerskich, patriotycznych staje równo w szeregu z naszymi harcerzami, z zuchami. Zawsze mówi, że jest harcerzem i faktycznie jest to harcerz z krwi i kości. Harcerz, który, jak się mówi, na całe życie zostaje się harcerzem.
Coś naprawdę wielkiego zrobił także Józef Drożdż dla podbeskidzkich ofiar hitlerowskich obozów zagłady i ich rodzin. Na cmentarzu komunalnym w Kamienicy z jego inicjatywy stanął pomnik poświęcony tym ludziom.
Pomnik jest piękny i jako bryła również, no a zasługą tutaj inicjatorem, człowiekiem, który wydeptywał ścieżki i do ratusza, i do powiatu, żeby znaleźć fundusze na to, to był pan Józef Drożdż.
Trudno się dziwić, że tak bogate i aktywne życie przyniosło Józefowi Drożdżowi całą masę dyplomów, medali i orderów. Szczególnie ceni wśród nich ten przyznany mu przez dzieci – Order Uśmiechu. Jest też dumny z faktu, iż Rada Miejska Bielska-Białej wpisała go do Księgi Osób Zasłużonych dla naszego miasta.
Kilkudziesięciu zasłużonych dla Bielska-Białej, którzy otrzymali uchwałą Rady Miejskiej takie, takie wyróżnienie, jest pan Józef Drożdż. I on naprawdę po stokroć zasługuje na to, żeby tutaj ten jego dyplom wisiał po wsze czasy, gdyż jest to człowiek, który dla tego miasta, dla społeczności Bielska-Białej Podbeskidzia bardzo wiele zrobił.
Józef Drożdż Bielsko-Białą zna jak własną kieszeń. O swoim mieście zawsze mówi w ciepłych słowach. Pytany o to, czy podoba się mu dzisiejsze Bielsko-Biała, odpowiada.
Owszem, bo wszystkim się podoba.